Ciao a tutti, belli e brutti. Słuchajcie, na początku bardzo a, szybciutko sprawa organizacyjna. Otóż e, w zeszłym tygodniu ponowiłem publikację filmu e, Co świętują Włosi dwudziestego piątego kwietnia. Doszło paru nowych subskrybentów, e, a więc e, witam Was serdecznie. Fajnie, że jesteście. Dzięki za suba i rozgoście się. Czym kanał bogaty, słuchajcie, wszystko do Waszej dyspozycji. A, i taka informacja dla nowych subskrybentów. A mianowicie, czasem o tym wspominam, ale domyślam się, że może nie zdążyliście zobaczyć jeszcze wszystkich filmików, a więc wspominam o tym teraz, że jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo pomysł na jakiś filmik, to walcie śmiało w komentarzach, pomyślimy, zastanowimy się, co się da zrobić. To znaczy na pytania na pewno postaram się odpowiedzieć, natomiast jeżeli macie jakiś pomysł na filmik, to też piszcie i no, postaramy się zrobić taki filmik, nie ma problemu.
<laughs> No problem, mate, yeah?
Słuchajcie, i domyślam się, że niektórzy z ostatnich subskrybentów a zasubskrybowali kanał nie tylko dlatego, że są miłośnikami Włoch, ale też podejrzewam, że są pasjonatami historii. I dla nich dobra wiadomość, bo dzisiaj znów będzie o historii, znów o historii Włoch, a to dlatego, że już za niedługo będziemy obchodzić siedemdziesiątą drugą rocznicę ważnego wydarzenia, jakim była katastrofa lotnicza na wzgórzu Superga. A czym była owa katastrofa? Jak do niej doszło? I jakie miała konsekwencje? O tym porozmawiamy sobie w dzisiejszym filmiku. A więc zapraszam do oglądania. I zacznijmy w ogóle od tego, czym była katastrofa na wzgórzu Superga, czy też tragedia di Superga, jak mówią tutaj, jak nazywają ją tutaj we Włoszech. Otóż była to katastrofa lotnicza, która rozegrała się czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, kiedy to samolot włoskich linii lotniczych Ali, samolot marki Fiat G dwieście dwanaście, uderzył w marmurową bazylikę na wzgórzu Superga. W wyniku tej katastrofy śmierć poniosło trzydzieści jeden osób, w tym cała drużyna piłkarska Torino. I dla tych, którzy mniej interesują się piłką nożną, albo interesują się piłką nożną, a mniej interesują się historią, ja należę do tych osób, które troszeczkę mniej interesują się piłką nożną, natomiast dużo bardziej interesują się historią, musimy sobie powiedzieć, czym było Torino. Grande Torino, jak nazywali ją kibice, więc wielka, wielka Torino, wielki Turyn. Drużyna też była nazywana Granata ze względu na kolor koszulek, które nosili zawodnicy, lub też Toro, ze względu na to, że mieli oni byka w herbie. W ciągu ośmiu lat drużyna Torino wygrała pięć razy Scudetto, a więc ci, którzy interesują się włoską ligą, wiedzą, że Scudetto to jest zwycięstwo Serie A, a więc najwyższy piłkarski tytuł, jaki można dostać czy zdobyć we włoskiej lidze. Na dzień dzisiejszy drużyną, która naj-, ma najwięcej Scudetto na swoim koncie, jest inna drużyna z Turynu, Juventus. A do tego Grande Torino miało też jeden Puchar Włoch i takie rekordy jak na przykład sto dwadzieścia pięć goli w jednym sezonie, czy zwycięstwa jak dziesięć do zera nad Aleksandrią, czy siedem do zera nad Romą. Grande Torino było też absolutnym trzonem całej włoskiej reprezentacji piłkarskiej. To właśnie do Grande Torino należy rekord do dnia dzisiejszego niepobity, kiedy to w meczu rozegranym pomiędzy reprezentacją Włoch i reprezentacją Węgier, wygranym przez Włochy trzy do dwóch, aż dziesięciu na jedenastu zawodników reprezentacji włoskiej było zawodnikami Torino. Bez dwóch zdań trzonem drużyny, jej kapitanem i gwiazdą, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, był Valentino Mazzola. Valentino Mazzola to był taki piłkarz, którego dzisiaj na pewno moglibyśmy porównać do Cristiano Ronaldo czy do Messiego. I to właśnie Valentino Mazzola w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku podczas meczu rozegranego w Genui pomiędzy drużynami czy reprezentacjami Włoch i Portugalii, nawiasem mówiąc meczu, w którym reprezentacja Włoch pokonała Portugalię cztery do jednego, został poproszony przez Francesco Kiko Ferreira o zagranie meczu towarzyskiego. Ferreira był kapitanem Benfiki Lizbona. Kończył on swoją karierę i niejako, żeby upamiętnić czy uwieńczyć koniec swojej kariery, poprosił on Mazzolę, aby jego drużyna Grande Torino, wtedy, jak wam właśnie mówiłem, jedna z największych drużyn biegających po europejskich boiskach, zagrała towarzyski mecz z jego drużyną, z Benfiką w Lizbonie. Prezes Grande Torino, Ferruccio Nuovo, nie był za bardzo zadowolony z tego pomysłu i początkowo nie wyraził na to zgody. Motywował on to tym, że pomimo tego, że Torino zajmuje co prawda pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej, no ale sezon się jeszcze nie skończył, zostało jeszcze do rozegrania pięć meczy, a po piętach depcze im Inter. Wtedy Valentino Mazzola zaproponował a, prezesowi, że jeżeli w kolejnym meczu na San Siro z Interem nie przegrają, on wyrazi im zgodę na wyjazd do Lizbony. Ferruccio Nuovo wyraził zgodę, a Grande Torino, jak się już pewnie domyślacie, w meczu z Interem nie przegrało, mecz zakończył się bezbramkowym remisem i droga do Portugalii stanęła otworem. Słuchajcie, jak to czasami bywa w takich sytuacjach, nie wiem, możecie to nazwać, że niektórzy mieli strasznego pecha, niektórzy mieli szczęście, możecie to nazwać po prostu przeznaczeniem, ale los sprawił, że niektóre osoby, które miały polecieć, nie poleciały, a niektóre osoby, które miały zostać w domu, poleciały. Z całej drużyny Grande Torino tylko trzech nie wsiadło do samolotu. Byli to Renato Gandolfi, rezerwowy bramkarz, który dopiero na lotnisku odkrył, że w jego miejsce został powołany trzeci bramkarz, Dino Ballarin, młodszy brat Aldo, który już w tym czasie znajdował się w samolocie. Luigi Giuliano, który w tym czasie leżał w domu z grypą. Sauro Toma, który kilka dni wcześniej uległ kontuzji i leżał w domu ze skręconą kostką. Nawiasem mówiąc, Sauro Toma pojawił się u lekarza z innym zawodnikiem, z Virgilio Maroso, który również miał kontuzję i wtedy lekarz po przebadaniu obu dał zielone światło Maroso, a wstrzymał wyjazd Tomy.
Do samolotu nie wsiadł również prezes Ferruccio Nuovo, który w tym czasie leżał w domu z zapaleniem płuc, a także dziennikarz Nicolo Carosio, który został w domu ze względu na komunię swojego syna. Jego miejsce zajął inny dziennikarz Renato Tossati. Sam kapitan Valentino Mazzola dochodził do siebie po ciężko przebytej grypie i nie był on w stu procentach zdrowy, no ale nie chciał zrezygnować z meczu, który sam niejako zorganizował. Jeden z wielkich dziennikarzy tamtej epoki, pisarz i rysownik Carlo Bergoglio, namawiał go nawet, pisząc: nie jedź, nie jesteś jeszcze zdrowy, musisz dojść do siebie, odpuść. Niestety Valentino Mazzola nie odpuścił. I tak trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Benfica Lizbona podjęła na swoim stadionie drużynę Grande Torino. Mecz co prawda towarzyski zgromadził jednak wielu kibiców i fanów piłki nożnej, a Ferreira, kapitan Benfiki Lizbona, mógł się cieszyć z ostatniego zwycięstwa a, odniesionego na stadionach, ponieważ drużyna Benfiki Lizbona pokonała Grande Torino cztery do trzech. Dzień później, czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, drużyna Grande Torino wracała do domu. Oczywiście pamiętajcie, że oprócz osiemnastu piłkarzy drużyny Grande Torino na pokładzie samolotu znajdowały się też inne osoby. Było to trzech bardzo znanych dziennikarzy, był masażysta, e, był trener, było kilku działaczy sportowych, było czterech członków załogi, łącznie trzydzieści jeden osób. Pamiętajcie też, że to, co dzisiaj samolotem odrzutowym zajmuje godzinę, może półtora, bo tyle mniej więcej trwa droga ze stolicy Portugalii do Turynu, w tamtych czasach zajmowało troszeczkę więcej czasu. Trzysilnikowy samolot Fiata G dwieście dwanaście potrzebował trzy godziny, żeby przebyć trasę z Lizbony do Barcelony, gdzie odbyło się międzylądowanie i gdzie miał dotankować paliwa. O godzinie czternastej pięćdziesiąt wystartował z lotniska w Barcelonie i miał ostatecznie wylądować o godzinie siedemnastej na lotnisku w Turynie. No ale nigdy tam nie dotarł. Warunki na lotnisku w Turynie, jak i nad całymi północnymi Włochami były wręcz katastrofalne. O godzinie szesnastej pięćdziesiąt pięć wieża połączyła się z pil-, z pilotami i zakomunikowała im: chmury, silny wiatr, deszcz, widoczność czterdzieści metrów. O godzinie szesnastej pięćdziesiąt dziewięć otrzymali oni odpowiedź pilota. Wysokość dwa tysiące metrów. Tniemy nad Superga. Superga to wzgórze o wysokości sześćset siedemdziesięciu dwóch metrów nad poziomem morza, które znajduje się na północny wschód od Turynu. Na jego szczycie znajduje się bazylika nosząca tą samą nazwę Superga, która została zbudowana w latach tysiąc siedemset siedemnaście do tysiąc siedemset trzydzieści jeden przez króla Vittorio Amadeo drugiego jako dziękczynienie dla Maryi Dziewicy po pokonaniu Francuzów. I to właśnie w tę katedrę czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku o godzinie siedemnastej zero trzy z prędkością stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę uderzył samolot, na którego pokładzie znajdowała się drużyna Grande Torino.
I jak się pewnie domyślacie, wyjaśnienie przyczyn katastrofy w tamtych czasach nie było wcale takie proste, ponieważ wtedy jeszcze na pokładach samolotów nie montowano czarnych skrzynek. I oczywiście pierwszą i najpopularniejszą wersją była ta, była ta o błędzie pilota. Natomiast dziś już wiemy z perspektywy czasu i w świetle ostatnich badań, że e, główną przyczyną wypadku, oprócz oczywiście fatalnych warunków atmosferycznych, był źle działający wysokościomierz. Najprawdopodobniej wysokościomierz zaciął się na wysokości dwóch tysięcy metrów i a silnie wiejący wiatr, a także źle działający wysokościomierz sprawiły, że pilot był przekonany, że znajduje się na wysokości dwóch tysięcy metrów na wprost lotniska i że wzgórze Superga zostało po prawej stronie, w momencie kiedy tak naprawdę znajdował on się na wysokości sześćset pięćdziesiąt metrów, a wzgórze Superga miał dokładnie przed sobą. I kiedy zauważył katedrę, kiedy zauważył wzgórze, było już za późno. W ceremoniach pogrzebowych, które odbyły się szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, wzięły udział tak naprawdę całe Włochy. Przez sam Turyn przeszła procesja ludzi, którzy, która miała, jak się szacuje, pół miliona osób. Natomiast rozgrywki ligowe zostały dokończone. I zostały one dokończone w ten sposób, że drużynę Grande Torino zastąpiła młodzieżówka Torino. I a, rozegrali oni cztery spotkania, które zostały do zakończenia sezonu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego czterdziestego dziewiątego. Wszystkie cztery spotkania wygrali, zdobywając tym samym sześćdziesiąt punktów i a, plasując się na pierwszym miejscu, a więc zdobywając kolejny stu-, Scudetto z, pięciu prze-, z pięciopunktową przewagą nad kolejną za nimi drużyną Interu Mediolan. czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zakończył się pewien rozdział we włoskim futbolu. I zakończył się na pewno pewien rozdział, jeżeli chodzi o włoską drużynę z Turynu, tak? Bo Torino już nigdy więcej nie będzie nazwane Grande. Co prawda dwadzieścia siedem lat później, w sezonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć zdobędą oni jeszcze jedno Scudetto, no ale nigdy więcej już nie będą tą drużyną, która dominować będzie na stadionach nie tylko we Włoszech, ale i w całej Europie. I na dzień dzisiejszy, o ile dobrze pamiętam, Torino jest chyba szesnaste w Serie A, także no to już nie jest Grande Torino. I ci z Was, którzy interesują się piłką nożną, a zwłaszcza piłką włoską, wiedzą, że we Włoszech to jest tak, że no praktycznie każda z drużyn miała swoje okresy świetności i miała tam jakieś okresy mniejszej lub większej dominacji. Teraz mamy erę Juventusu. Natomiast ja dalej uparcie będę twierdził, że Grande Torino to była naprawdę drużyna wyjątkowa, niepowtarzalna, kompletna, I moim zdaniem nie było takiej drużyny i nie wiem, czy będzie. Natomiast wiem też, że fani Juventusu na pewno się tutaj ze mną nie zgodzą, no ale mają do tego prawo. Natomiast jeżeli chodzi o Grande Torino, to mamy jeszcze jedną symboliczną rzecz, jedno symboliczne wydarzenie. Otóż drużyna, która zawsze deptała po piętach Grande Torino, a więc drużyna Interu Mediolan, miała również swoją złotą erę, kiedy przewodził jej Angelo Moratti. Wtedy to dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w Wiedniu sięgnęła po Puchar Ligi Mistrzów, wygrywając w finale trzy do jednego z Realem Madryt. W tym spotkaniu dwa gole, pierwszy i trzeci, strzelił Sandro Mazzola. Sandro Mazzola, czyli syn Valentino Mazzola, kapitana Grande Torino. I po skończonym spotkaniu podszedł do niego Ferenc Puskás, który grał wtedy w Realu Madryt, a który był chyba najwybitniejszym piłkarzem, jeżeli chodzi o reprezentację Węgier, i o tym wiem nawet ja, chociaż zbytnio się piłką nie interesuję. I wręczył mu koszulkę, mówiąc: słuchaj, znałem twojego ojca. A znał jego ojca dlatego, że w tym spotkaniu, o którym wam mówiłem na samym początku filmiku, rozegranym w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym pomiędzy reprezentacjami Węgier i Italii, a gdzie dziesięć, dziesięć z jedenastu zawodników reprezentacji Włoch to byli właśnie zawodnicy drużyny Gran Torino czy Torino. Grał też Puskás, jako, jako młody chłopak grał też Puskás. I wręczając koszulkę, a Sandro Mazzola powiedział mu: słuchaj, znałem twojego ojca. W tym spotkaniu udowodniłeś, że jesteś jego godnym następcą.
Last remains of Pompeii burned, the gadabout just returned to see the ashes covering the town.
Ciao a tutti, belli e brutti.
Empires burned and cities fell, while lovers kissed and said farewell and laid their fragile bodies on the ground. But I'm not scared to burn. To dust I will return again, if you'll stay by my side. I'll lay down and I won't hide from fate. Vesuvius Was growing colder, embers that had hotly smoldered settled in to lifeless dust below. The gadabout was still alive, but not another soul survived. So through the blackened streets he walked alone. But I'm not scared to burn. To dust I will return again if you'll stay by my side. I lay down and I won't hide from fate. The centuries will come and go, the sun will shine, the wind will blow, and we will curse the passing of the years. But time's eternal day by day, it's us who pass and blow away. Soon no one will remember we were here. But I'm not scared to burn. To dust I will return again if you'll stay by my side. I'll lay down and I won't hide from fate. From fate. Oh.